Siemano ludziska, witam was w ósmym odcinku z serii Co jest grane? Dostałem kolejny komentarz od widza. Siema Hubert, zrobisz dla mnie i moich kumpli Lux, Kosadin, Orn, Draven? Tak się nazywają. piętnaście pompek i dziesięć przysiadów. Dobra, moi drogi widzu, zrobię dla ciebie te dziesięć przysiadów i piętnaście pompek, ale najpierw pompki piętnaście. To ja wam pokażę tutaj tradycyjnie. Wejdę tam pod biurko i wam zrobię pompki. piętnaście pompek. Tylko jak? Bo trochę jest przypał. To na dół wejdę, to na dół postawię tę kamerkę. Patrzcie, cyk. Tutaj, tu. Wkładam pod biurko się. Uwaga. Robimy pompki. Nie, gdzie chwila. To inaczej zrobimy. To może tutaj. Uwaga, tutaj są pompeczki. Uwaga, dobra, robimy pompki. To było tak. Tak się robiło pompki. Uwaga. Chwila. Jeszcze pójdę nie najdalej. Dobra, pompki zaliczone. Teraz zrobimy dziesięć przysiadów. To jak ja to zrobię? No to patrzcie. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, dziesięć. Zaliczone, kolejne zaliczone. Dobra ludzie. Tak więc dziękuję za mój ósmy odcinek z pokazania pompek i przysiadów. Widzimy się na kolejnym komentarzu od widza. Tak więc dziękuję Ci, widzu, że mi dałeś te wyzwanie. Nara.